Fanów Widzewa i tam Widzew przyjechał, nie? A tam ich przegoniliśmy na mieście, wiadomo, że to nie była ta główna ekipa Widzewa i wjeżdżaliśmy na przykład na stadion, wiesz, o co chodzi, nie? To dwóch psów uwaliłem tak od razu, jak wchodziliśmy, tam już w dwudziestu zbiliśmy tych policjantów. Później wjechaliśmy na stadion, no i pamiętam, że ze cztery pasy takie dostałem, wiesz, z góry, jak wjeżdżałem w ten stadion, wiesz, w głowę tymi, tymi, że i taki właśnie miałem, że często dostawałem, kiedyś jeszcze były takie, wiesz, ci na tych mniejszych miastach, to nie, oni tymi pasami lali, nie wiem czemu. Wiesz, kiedyś były takie wojskowe pasy wszyscy mieli, z takimi klamrami i kurwa, tak sobie.
Mhm.
Pamiętam kilka, kilka, kilka takich ustawek, że właśnie tymi pasami dostałem. Ale no generalnie rzecz biorąc byłem w takich y, zamieszaniach dużych, y, w których też byłem tak y, tratowany, wiesz co chodzi, na meczach, nie? I czułem, że wtedy coś może mi się stać, nie? To były, to były i derby z Polonią, pamiętam, to były...
Miałeś takie akcje, że zgasili ci światło?
Mm, tak, ale policja.
Mhm.
Ze trzy razy mi zgasiła światło. No. Tak, żeby mi zgasiła światło inni kibice, tak w sensie na meczu, to nie miałem tak, ale policja mi zgasiła światło.